Dzień dobry, witamy serdecznie z siedziby Warty Poznań przy ulicy Spychalskiego. Witam trenera Zielonych, pana Dawida Szulczka. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam.
I rozpoczynamy konferencję prasową, która jest poświęcona najbliższemu meczu, meczowi ligowemu Warty Poznań. To jest spotkanie trzydziestej drugiej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Sobotni mecz z Wisłą Płock w Płocku. Początek meczu o godzinie piętnastej. I przed tym spotkaniem przyszły do trenera następujące pytania wysłane przez dziennikarzy za pomocą Akredito. Jakub Treć. Dzień dobry, panie trenerze. Jakie nastroje panują w drużynie po meczu z Piastem? Podobnie jak w meczach z Rakowem i Lechią, mocno pomogliście rywalom w odniesieniu zwycięstwa.
No nie ma co ukrywać, że te wyż-, wy-, wymienione wyżej spotkania rzeczywiście opierały się na tym, że traciliśmy bramkę albo ze stałego fragmentu, rzut karny, rzut wolny, albo, albo było to trafienie samobójcze, albo, albo właśnie jakiś nasz taki błąd, gdzie, gdzie tam przegraliśmy przebitkę, zagraliśmy podanie wsteczne. Tak się te mecze potoczyły, natomiast było też sporo fragmentów, w których potrafiliśmy toczyć z tymi rywalami równorzędną walkę. Chociażby to, że grając jedenaście na jedenaście z gry Raków bramki nam nie strzelił, grając jedenaście na jedenaście z gry Lechia nam też nie strzeliła, bo strzeliła wtedy, kiedy Zrelak był za linią boczną. A teraz z Piastem były to, były to właśnie takie bramki, gdzie no niestety albo po stałym fragmencie w drugie tempo, albo, albo po takim odbiciu niefortunnym z naszej strony. Wielka szkoda, że tak te mecze się potoczyły, natomiast na szczęście już przed nami kolejny, a było też dużo spotkań, gdzie tym rywalom nie pomagaliśmy i robiliśmy punkty.
Dziękuję. Mateusz Jarmusz, dzień dobry. Czy spadł panu kamień z serca po skutecznie wykonanym rzucie karnym?
Nie spadł, bo nie było kamienia na, kamienia na sercu.
Okay. Drugie pytanie. W waszym ostatnim meczu przed i po przerwie zobaczyliśmy dwa różne Piasty. Wynikało to z reakcji gości na słabą pierwszą połowę, czy powodem była choroba, z którą walczyliście i po przerwie zaczęło brakować sił oraz koncentracji?
Myślę, że podobnie wyglądało to w obu drużynach. W sensie pierwsza połowa była bardziej senna, bardziej taka badawcza. Piast też chciał trochę nam tą inicjatywę oddać, nie był bardzo agresywny, jeśli chodzi o doskok. A druga połowa bardziej się otworzyła, my bardzo chcieliśmy wygrać, Piast bardzo chciał wygrać. Na pewno te jakościowe rzeczy, które robił Kądzior czy Wilczek, to jest plus, natomiast no ważna była ta bramka na dwa jeden i to też trochę napędzało, musieliśmy się otworzyć. Ale nie powiedziałbym, że ta druga połowa była w naszym wykonaniu jakaś fatalna, a w wykonaniu Piasta jakaś niesamowita. Natomiast uważam, że generalnie w meczu z Lechią i Piastem było to utrudnienie, że nie trenowaliśmy w pełnym składzie i nie chodzi tylko już o to, że kogoś nie było na treningu, ale też o to, jak wyglądało to, jeśli chodzi o organizację całej pracy, bo musieliśmy się posiłkować juniorami. Na Lechii trochę nam się zepsuł plan ze względu tego, że w dniu meczu tak naprawdę trzech zawodników się rozchorowało, kilku grało z niewielką temperaturą i no, na pewno ma to jakiś wpływ, natomiast nie miało to w tych danych konkretnych momentach, kiedy traciliśmy bramki, mogliśmy więcej w tych, z tych spotkań wycisnąć.
Dziękuję. Andrzej Grupa. Czy ma Pan już może ostateczną decyzję od Łukasza Trałki odnośnie jego przyszłości? A jeśli nie, to czy umówił się Pan z Łukaszem na jakąś rozmowę w tej sprawie? No i kiedy może do niej dojść? Czy po zapewnieniu sobie utrzymania, a może dopiero po zakończeniu sezonu?
No nie rozmawiamy na pewno codziennie o tym, ale były dwie czy trzy takie rozmowy. Łukasz powiedział, że jakiś tam niewielki procent szans na grę jest, ale raczej skłania się ku temu, aby zakończyć karierę i chce to zrobić w takim stylu, żeby Warta utrzymała się w Ekstraklasie.
Dziękuję. Marcin Pawlicki. Witam trenerze. Ostatnie dwie porażki prawie nie zmieniły waszego położenia w tabeli. Nadal jest w miarę bezpiecznie, ale czy taka właśnie sytuacja nie sprawia, że piłkarze są trochę za spokojni wychodząc na boisko? Może już uwierzyli, że są pewni utrzymania. Czy pan coś takiego dostrzegł? Czy jest jakaś taka mniejsza determinacja?
Po meczu w Mielcu mieliśmy dwa dni wolnego, spędziliśmy święta z rodzinami i rzeczywiście ten pierwszy trening nie wyglądał jakoś dobrze po powrocie ze świąt, natomiast absolutnie później pracowaliśmy na, na takim dobrym poziomie, w dobrym tempie, z dobrą energią. Szykowaliśmy się mocno do, do tego meczu z Lechią. Ten poprzedni mikrocykl nie wyglądał tak ze względu na to, że po prostu drużynę Piasta odwzorowywali zawodnicy słabsi jakościowo albo nasi juniorzy i, i też ten trening trochę, trochę wtedy odbiegał od tego, do czego się przyzwyczailiśmy przez ostatnie miesiące. Natomiast na pewno nie podlegało to jakiemuś rozluźnieniu albo braku determinacji. Sytuacja nas trochę do tego zmusiła. Choroby, infekcje, akurat w jednym czasie dużo rzeczy się wysypało, ale ten tydzień pod tym kątem już, już funkcjonuje inaczej. Natomiast na pewno bym się nie dopatrywał rozluźnienia, braku determinacji i, i takich rzeczy, bo tego w drużynie nie było.
Dziękuję. Mariusz Misiorek. Po zawieszeniu za kartki do pana dyspozycji będzie z powrotem Mateusz Kupczak. Czy to oznacza ponownie możliwość przesunięcia Miguela Luisa wyżej i zagrania parą Kopczyński-Kupczak niżej?
No, rozpatrujemy taki wariant, natomiast dobrze też wygląda Nilo Maempa i zobaczymy, jak przygotujemy to na Wisłę Płock. Cieszę się, że mam wybór na każdej pozycji na najbliższe spotkanie, a nie muszę szyć z tych, którzy zostali i są zdrowi, tylko jest duża rywalizacja.
Dziękuję. No właśnie tutaj jest pytanie od kilku dziennikarzy, odczytam takie najpełniejsze, dotyczące sytuacji zdrowotnej. Jak właśnie wygląda sytuacja kadrowa obecnie, kiedy pan na ostatniej konferencji prasowej powiedział, że jedenastu zawodników jest chorych, wielu kibiców Warty ta informacja zmroziła. Czy obecnie ma pan dostępnych na te, na te ostatnie mecze, ma pan dostępny pełen skład?
Nie trenuje z nami czterech zawodników, ale są to wszyscy zawodnicy, którzy zagrali raptem kilkanaście minut w tej rundzie. Wszyscy, którzy grali regularnie albo w pierwszym składzie, albo byli zawodnikami wchodzącymi, trenują od pierwszego dnia mikrocyklu i wygląda to bardzo dobrze, tak jak to wyglądało przed tymi spotkaniami z Legią Radomiakiem, kiedy tak bardzo chwaliłem drużynę, mówiąc, że to były najlepsze treningi. Teraz jest podobnie.
Dziękuję. Ponownie Bartosz Kijewski. W dwóch ostatnich spotkaniach graliście z drużynami, które cały czas walczą o europejskie puchary. W najbliższym meczu również zagracie mecz z ekipą, która ma matematyczne szanse to zrobić. Czy możemy zatem spodziewać się podobnego pojedynku, ustaw- ustawienia oraz zachowawczej gry od pierwszej minut, od pierwszych minut z waszej strony?
Na pewno trudno, trudno oczekiwać, że my jako Warta będziemy regularnie wygrywać, albo nawet nieregularnie, ale będziemy wygrywać takie mecze często. Raczej to będzie raz na, na jakiś czas, raz na kilka spotkań, bo jest duża przewaga jakościowa i dlatego te drużyny są w czubie tabeli, tak jak Raków, czy, czy Lechia, czy Piast. E, aczkolwiek e, warto się pokusić raz na jakiś czas e, o niespodziankę e, z takimi drużynami jak chociażby remis z Pogonią, czy z taką drużyną jak Lech, Raków, Lechia, Piast. Myślę, że Wisła Płock to drużyna, która jest również dobra jakościowo. Miała swoje lepsze, gorsze chwile w tym sezonie. Teraz też na pewno jest trochę inny sposób gry z nowym trenerem. Natomiast jest to drużyna, z którą jesteśmy w stanie wywalczyć trzy punkty.
Dziękuję. Znów Jakub Treć. Mimo porażki z Piastem są jednak powody do zadowolenia, na przykład bramka Michała Kopczyńskiego z rzutu karnego. Jeśli miałby Pan powiedzieć, dlaczego Warta wygra w Płocku, to co by Pan powiedział, jakiego, na jaki argument wskazał?
Nawiążę jeszcze do tego pytania poprzedniego o grę zachowawczą. Nie był taki plan, to nie był plan na mecz z Piastem, żebyśmy grali zachowawczo. Tak ten mecz się ułożył, jeśli chodzi o, o to, w jaki sposób Piast grał. Wiedzieliśmy, że Piast traci mało bramek, dlatego nie chcieliśmy też na samym początku narażać się na jakieś kontrataki. Ten Piast broni w średnim pressingu. Natomiast nie mamy takiego założenia, że musimy grać zachowawczo. Na pewno koncentrujemy się mocno na tym, żeby w obronie dobrze wyglądać. Na pewno będziemy chcieli dobrze wyglądać w obronie też w spotkaniu z Wisłą Płock. Główny argument, teraz już się odnoszę do te, tego pytania, główny argument, dlaczego mamy wygrać w Płocku, jest taki, że wszyscy są zdrowi i trenujemy w pełnym składzie i wygląda to dobrze, jest dobra energia na treningu, dobrze funkcjonujemy, jeśli chodzi o, o takie parametry motoryczne, pomimo tego, że część zawodników kilka dni spędziło w łóżku.
Dziękuję. Na koniec dwa pytania od Mateusza Jarmusza. Czy siedzi Panu w głowie chęć rewanżu na Wiśle Płock za brak punktów w debiucie w Warcie oraz w Ekstraklasie?
Nie, nie mam takiego myślenia. Bardziej podchodzę do tego, że potrzebujemy wygrać i zdobyć trzy punkty, żeby ta tabela, ta sytuacja w tabeli była dla nas spokojniejsza. Tym bardziej, że jest też nowy trener, jest kilku nowych zawodników w naszych szeregach, więc na pewno będzie to trochę inne spotkanie, aczkolwiek biorąc pod uwagę, że w tym pierwszym meczu zapracowaliśmy na, na dużo, dużo więcej niż ten wynik końcowy, taka sprawiedliwość dziejowa by się przydała, żebyśmy zdobyli trzy punkty w Płocku.
I ostatnie pytanie. W czym Wisła Płock jest najgroźniejsza?
Na pewno Wisła Płock jest najgroźniejsza w ataku pozycyjnym i ma dobre stałe fragmenty gry. Pierwsza rzecz, jeśli chodzi o atak pozycyjny, po przyjściu trenera Staňo jest dużo zbieżnych rzeczy z tym, które kiedyś miałem okazję obserwować w Żilinie, jak trener Staňo tam pracował jako asystent. Jest duża chęć gry na dużym ryzyku. Myślę, że ułatwia też to sytuacja, w której Wisła jest w tabeli. Te szanse na puchary są niezbyt duże, a jest to już drużyna, która jest utrzymana. Pewnie skończy sezon między szóstym a ósmym miejscem w tabeli. Myślę, że bliżej szóstego, więc tym bardziej nie ma, nie ma takiego myślenia, że nawet jak ktoś zrobi błąd, że coś wielkiego się stanie. Widać to było chociażby w meczu w Krakowie, gdzie nawet bramkarz kilka razy wdał się w dribbling i, i mimo tego Wisła dalej próbowała krótko rozgrywać, więc na pewno jest to element, który jest trudny do wyeliminowania, bo, bo robią to dobrze.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Dziękuję też państwu za udział w konferencji. Przypomnę, mecz z Wisłą Płock w sobotę o godzinie piętnastej. Jest to spotkanie wyjazdowe. Przed Zielonymi dwa treningi w Poznaniu i potem już wyjazd na, na ten pojedynek. Na razie na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za udział. Dziękuję bardzo, panie trenerze. Dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.